No i ta piosenka, powiedziałbym, jest taka trochę w stylu starych bab. Niektórzy mają, mając nawet 20 lat, taki vibe, więc... <laughs> Bo jeśli chodzi o samą warstwę muzyczną, absolutnie nie zabrałbym tego do finału. Na pewno pojawią się w komentarzach osoby, które będą mówić: chłopie, czy ty w ogóle słyszałeś, jak ta laska śpiewa? Cześć wszystkim, z tej strony Miechulec i witam Was bardzo serdecznie po pewnej przerwie na moim kanale YouTube. Częściej znajdziecie mnie na TikToku, tego nie ukrywałem i nie ukrywam. Tam znajdziecie moje daily update'y związane z Eurowizją. No ale wracam też tutaj i powiem szczerze, że ta przerwa była dla mnie dobra, bo z jednej strony pozwoliła mi znaleźć nową motywację, opracować różne pomysły na filmy. No i teraz przyszedł czas na to, żeby to nagrać, żeby dostarczyć Wam ten content eurowizyjny na ten najbardziej gorący czas związany właśnie z konkursem. A dzisiejszy film dotyczy przewidywań, kto awansuje z pierwszego półfinału do finału Eurowizji. Jest to też odpowiedź na to, co obiecałem zrobić, a co niestety mi się nie udało ze względu właśnie na brak motywacji, na to, że w pewnym czasie nagrałem bardzo dużo filmów, a mianowicie chodzi o reakcje na piosenki z Eurowizji 2024. W sumie tych filmów nagrałem chyba 18. Wszystkie są na playliście, którą podaję w opisie filmu, ale także w podpiętej karcie, którą właśnie znajdziecie w tym momencie. I to jest w sumie niezły wynik, jak na pierwszy sezon, no ale zabrakło tam kilku takich faworytów do wygrania Eurowizji, więc stwierdziłem, że nagram po prostu takie filmy z przewidywaniami, kto moim zdaniem powinien awansować z danego półfinału, no i też pokrótce omówię każdą propozycję. Ale zanim to się zdarzy, zachęcam Cię do subskrybowania mojego kanału. Jest nas prawie 4000, co też uważam, że jest niezłym wynikiem, ale fajnie by było wbić do Eurowizji 5000. Jak będzie 5000 subskrybentów, to zrobię live'a na YouTubie. Mam nadzieję, że będziecie czekać, no i oczywiście wpadajcie, subskrybujcie, no bo jeżeli będziecie subskrybować, to na pewno nie ominiecie żadnego filmu. Aby było trochę ciekawiej, wprowadźmy do tego programu elementy rozrywkowe. Mam tutaj takie tabliczki, które, no cóż, no świadczą o tym, czy moim zdaniem ten kraj awansuje do finału z półfinału, no czy jednak nie awansuje. Dzisiaj częściej oczywiście będę używał tej zielonej tabliczki, bo mamy 15 uczestników, z czego dziesiątka awansuje do finału, ale wskażę tę piątkę, która moim zdaniem nie powinna w tym finale się znaleźć. I od razu Wam powiem, że z pierwszym półfinałem mam taki problem, że moim zdaniem stawka jest mocniejsza, to znaczy jest więcej faworytów do dobrych miejsc w finale Eurowizji, ale z drugiej strony jest mniej wyrównana niż w drugim półfinale i jest kilka piosenek, które no znacząco odbiegają poziomem od tych faworytów, więc dość łatwo byłoby mi wskazać tych pięciu moim zdaniem przegranych. No ale jestem ciekawy właśnie, jak Wy to widzicie, kto jest Waszym faworytem do awansu. Dajcie oczywiście znać w komentarzach, ja każdy komentarz przeczytam i oczywiście będę się starał na każdy komentarz odpowiedzieć.
A więc zaczynamy. Cypr, numer 1 startowy Silia Kapsis, 3, 2, 1. Moim zdaniem jest to awans do finału. I ja wiem, że pewnie teraz powiecie, że o matko, jak to Cypr awansuje, przecież to jest taka generyczna piosenka, tam nie ma nic oryginalnego, przecież Cypr wysyła po raz czwarty w ciągu ostatnich 6 lat tę samą piosenkę. Trochę się z tym zgadzam, bo vibe jest naprawdę bardzo podobny, ale wydaje mi się, że w tym szaleństwie jest metoda i właśnie taki utwór słoneczny, energiczny, dynamiczny to jest coś, z czym kojarzy się Cypr i z czym Cypr chce być kojarzony. Cypr chce właśnie mieć taki wizerunek bardzo takiej kraju tanecznego, kraju pozytywnego, uśmiechniętego. Stąd moim zdaniem właśnie nie bez powodu są wystawiane takie propozycje i jak dla mnie naprawdę jest to bop, minuszka chodzi, podrywa mnie to do tańca, mam ochotę tego słuchać. Nie czuję w tym, że to jeśli nie jest oryginalne, to absolutnie powinno zostać w półfinale. Wydaje mi się, że widzowie mają szansę to docenić, bo pamiętajmy, że w półfinale głosują jedynie widzowie, więc jakby jurorzy nie będą tutaj mieli do powiedzenia nic i nie powiedzą ojej, to nie jest oryginalne, dobra, to nie awansuje do finału, no bo to nic nie wnosi. Nie, po prostu podoba się albo nie podoba się widzom. Wydaje mi się, że to ma szansę się spodobać. Oczywiście tutaj dużym znakiem zapytania jest to, jak Silia Kapsis wystąpi na scenie, jak też przeniesiony zostanie ten pomysł teledysku na scenę, bo wydaje się, że teledysk idzie swoją drogą, no a na scenie trzeba będzie pokazać trochę co innego, więc zobaczymy. Natomiast no tutaj spodziewam się tancerzy, spodziewam się właśnie energii i mam nadzieję, że uda się to pokazać. Numer 2 to Serbia i Teya Dora z piosenką Ramonda 3, 2, 1. Moim zdaniem jest to awans. Moim zdaniem jest to awans do finału, bo to jest jedna z niewielu ballad w ogóle w stawce Eurowizji, a tym bardziej w stawce pierwszego półfinału. Jest to piosenka dojmująca, przejmująca, ma określony właśnie też vibe, trochę nawiązuje właśnie do tej kultury bałkańskiej, a z drugiej strony jest bardzo taka nowoczesna, współczesna. Myślę, że wiele osób też z takiego młodego pokolenia może utożsamiać się z tym utworem. Nie czuję, że numer drugi sprawi, że ta piosenka przepadnie, no bo na tle właśnie innych propozycji w stawce jest ona wyróżniająca się po prostu tempem melodii. No i też w preselekcjach Teya Dora udowodniła, że naprawdę bardzo dobrze sobie radzi, że umie to zaśpiewać, że śpiewa dobrze wokalnie. No i oczywiście też jest znana, szczególnie właśnie na TikToku czy w innych właśnie aplikacjach młodzieżowych, za sprawą swojego poprzedniego utworu. Tak więc moim zdaniem tutaj Serbia ma naprawdę szansę na finał. Co będzie dalej? Trudno powiedzieć, bo to jest taki utwór, który może zająć i 10. miejsce, i 23. No ale na razie myślimy tylko o półfinale, więc moim zdaniem jest to absolutnie awans.
Numer 3, Litwa, Silvester Belt, Luktelk. No i tutaj nie mam wątpliwości, że również jest to awans, czyli na razie 3 na 3. Jest to awans do finału Eurowizji. Myślę, że to jest jedna z topowych pozycji w tym półfinale. Jest to piosenka, która jest naprawdę bardzo taka energiczna, nowoczesna. Piosenka, która rzeczywiście też i pobudza z jednej strony do tańca, ale z drugiej strony jest to utwór, którego można słuchać absolutnie na co dzień. Jedyne, co może być takie na minus, to dość minimalistyczny występ, który był w preselekcjach, który też jest na wszystkich pre-parties. Tam po prostu niewiele się dzieje i o ile oczywiście koncert, oglądając koncert na żywo, stojąc pod sceną, to wiadomo, że bardziej czuje się po prostu te emocje i czuje się bardziej muzykę, no to wystarczy. Pytanie, czy w obrazku telewizyjnym, w programie telewizyjnym, jaka jest Eurowizja, gdzie jest naprawdę mnóstwo możliwości, mnóstwo kamer, czy ten dość minimalistyczny styl wystarczy. Ale na pewno jest to awans. To pytanie tylko tyle, czy to będzie piosenka, która będzie się biła o no nawet czołową piątkę, czy w ogóle najlepszy rezultat w historii Litwy na Eurowizji, czy raczej gdzieś tam przepadnie i będzie w połowie stawki. Numer 4 to Irlandia i ogólnie mam z nią ogromny problem, bo jeżeli mnie zapytacie, co sądzę o tej piosence, to uważam, że jest to upadek muzyki. Uważam, że no niestety to jest kierunek, w którym Eurowizja nie powinna podążać, ze względów chociażby wizerunkowych, bo potem ludzie oglądają Eurowizję, włączają, widzą Irlandię i mają po prostu przez pryzmat takiego występu i takiego utworu ogląd na cały konkurs, a zupełnie tak nie jest. Jest to jakiś tam przypadek, jest to oczywiście bardzo oryginalne. Nie powiedziałbym, że jest to twórcze i kreatywne, bo dla mnie to jest po prostu darcie się i nie ma w tym zbyt wiele jakichś konkretnych przesłanek, emocji czy czegokolwiek. No ale jest to sposób na kreację, jest to sposób na bycie. Irlandia też no, nie awansowała do finału od 2019 roku, więc tonący brzytwy się chwyta i próbowali naprawdę różnych rzeczy i jakościowych propozycji i bardziej takich mainstreamowych. No nie udało się to za każdym razem, więc no postawili po prostu na to, co mają, a że nikt tam za bardzo nie chce zgłaszać się do selekcji, nie chce jechać na tę Eurowizję, no to po prostu efekt jest jaki jest. Ale mimo mojej krytycznej, absolutnie krytycznej opinii, bo dla mnie to jest najgorszy numer z Eurowizji 2024, to widzę, jaki jest hype wśród młodych ludzi, wśród nastolatków na TikToku, wśród tak zwanego Gen Z na tę piosenkę. Oni widzą w tym oryginalność, oni widzą w tym no coś wyjątkowego, więc obstawiam, że Irlandia może mieć dużo głosów takich negatywnych, ale osoby, które są za tą piosenką, będą w stanie za nią zagłosować. Czyli to nie jest jedna piosenka z wielu, tylko to, jak ktoś lubi tę piosenkę, to raczej jest to czyjś faworyt do naprawdę wysokiego miejsca, czy nawet do wygrania Eurowizji. Więc obstawiam, i to jest szok też dla mnie, obstawiam, że to będzie finał, że ludzie po prostu na to zagłosują. Mimo wszystko. Ale gdyby to ode mnie zależało, gdyby to było, to predictions tutaj było tylko i wyłącznie na podstawie, co mi się podoba, a co mi się nie podoba, no to ja bym Irlandię wykluczył. No ale bardziej patrzę pod kątem tego, co moim zdaniem ma szansę awansować, a co nie, bazując na swojej eurowizyjnej pasji, doświadczeniu, rozmowach z dziennikarzami, jeżdżąc też na Eurowizję, no i obstawiam, że to niestety może awansować. Numer 5 to Ukraina i ja tutaj nie mam absolutnie żadnych wątpliwości, że jest to awans do finału. Co więcej, prawdopodobnie jest to kandydat do wygrania tego półfinału. Czy tak będzie? No trudno powiedzieć. Myślę, że na pewno argumentem za jest to, że mnóstwo osób z Ukrainy jest rozsianych po całej Europie. Jest też przecież Polska w tym półfinale, więc prawdopodobnie nasza dwunastka właśnie powędruje do Ukrainy. Ale to nie chodzi tylko oczywiście o diasporę, to chodzi przede wszystkim o piosenkę i ta piosenka, niezależnie od tego, z jakiego kraju by ona nie była, ona po prostu jest chwytliwa, bo z jednej strony bazuje na trendach, z drugiej strony nawiązuje do tradycji, a z trzeciej strony ma taki fajny miks, bo z jednej strony mamy tutaj bardziej takie no, śpiewanie współczesne, popowe, z drugiej strony zmiksowane właśnie z rapem. Alyona Alyona jest tu po prostu naprawdę wybitna, jeśli chodzi o swoją formę, w której śpiewa. Także dla mnie to jest kandydat do wygrania półfinału. Pytanie, czy coś więcej? Myślę, że to jest spokojnie czołówka finału Eurowizji, ale chyba nie jest to mój zwycięzca. No i tutaj też wszystko będzie zależało od tego, jak dziewczyny wystąpią, no bo pamiętamy, w lutym nie było do końca między nimi takiego porozumienia, nie wiem jak to powiedzieć, po prostu nie było takiej harmonii w nich, trochę śpiewały obok siebie, a nie razem. Więc no to będzie do dopracowania, ale jak znam Ukrainę i jak wiem, jak Ukraina przygotowuje się do Eurowizji, to występ na pewno będzie pod względem graficznym, technologicznym majstersztykiem i to naprawdę jest mocny kandydat do finału. Numer 6 to Polska, Luna i The Tower, no i ode mnie to również jest szansa na finał.
Bo mam wrażenie, że ten występ naprawdę będzie bardzo dobry i oczywiście na pewno pojawią się w komentarzach osoby, które będą mówić: chłopie, czy ty w ogóle słyszałeś, jak ta laska śpiewa? Przecież ona na pre-parties nie dała rady, śpiewała fatalnie. Oczywiście ja się zgadzam, że to pre-parties nie wyszło, ja też nie chcę bronić tutaj wokalistki, to absolutnie nie jest moje zadanie. Natomiast to nie oznacza, że ona nie ma talentu, bo absolutnie ten talent ma, potrafi śpiewać. Myślę, że też ten występ, który zobaczymy na scenie w Malmö, on będzie naprawdę bardzo mocny technologicznie, bo za tym stoi po prostu też ekipa nie tylko z Polski, ale z Wielkiej Brytanii, więc wierzę, że zobaczymy po prostu coś, co nie będzie właśnie ani kiczem, co się zdarzało niestety w polskich występach, ani biedą, co też się zdarzało w polskich występach, bo na przykład nie było na to kasy. Więc gdzieś tam mam takie poczucie, że to będzie naprawdę występ na miarę Europy. Jedyne, co tutaj moim zdaniem mogłoby być zagrożeniem, to absolutnie nie właśnie forma wokalna, tylko to pytanie, czy ktoś, kto jakby słucha Eurowizji, czy faktycznie wybierze tę piosenkę do zagłosowania na nią, bo naprawdę w tym półfinale jest mnóstwo innych faworytów, a wiadomo, że niektórzy telewidzowie oddają głos tylko na jeden kraj albo na dwa kraje. No więc pytanie, czy Polska znajdzie się w takiej topce w jak największej liczbie osób, które potem oddadzą głosy. Ale na szczęście w naszym półfinale głosują kraje, gdzie mieszka dużo Polaków, chociażby właśnie Szwecja, Wielka Brytania, Niemcy, Irlandia, Islandia. No też z Ukrainy zawsze mamy sporo punktów, Litwa. Także naprawdę jest sporo tych krajów, skąd możemy dostać punkty w televotingu, niezależnie od tego, kto by nas reprezentował i jak by się zaprezentował finalnie w Malmö, więc mam nadzieję, trzymam mocno kciuki, że Polska jednak awansuje do finału. Numer 7 to Chorwacja i Baby Lasagna. Oczywiście jest to kolejny awans, no jednak Chorwacja jest faworytem do wygrania całej Eurowizji. To, co jest pewne, to to, że ten występ po prostu będzie spektakularny. Też to, co ma Baby Lasagna, to jest ogromna charyzma i to widać zarówno kiedy występuje na scenie, ale też w tych wszystkich materiałach w mediach społecznościowych. Naprawdę świetnie telewizja chorwacka to ogrywa, naprawdę też management artysty świetnie, świetnie robi robotę i kreuje z niego właśnie postać, a niekoniecznie tylko właśnie wykonawcę, który na te 3 minuty będzie w stanie zaśpiewać swój utwór, wyjdzie, zejdzie i już nie będziemy o nim pamiętać. No jest to jednak postać, jest to może nawet już po tej Eurowizji będzie jakaś tam ikona tego konkursu, tak jak w tamtym roku na przykład Käärijä czy Loreen, więc moim zdaniem jest to absolutnie pewny awans. A czy zobaczymy się w Zagrzebiu za rok? Zobaczymy. Numer 8 to Islandia i Hera Björk i uwaga, uwaga, no moim zdaniem jest to pierwszy kandydat do tego, czy kandydatka nawet, do tego, by jednak nie awansować do finału Eurowizji. Dlaczego tak uważam? No z jednej strony wiem, że w takim fandomie eurowizyjnym ta piosenka gdzieś tam mocno krąży i są osoby, które naprawdę hypują udział Hery Björk w Eurowizji ze względu na to, że ona już 14 lat temu uczestniczyła w konkursie piosenki Eurowizji, że 9 lat temu była w chórkach, więc jest taką postacią bardzo eurowizyjną. No i ta piosenka, powiedziałbym, jest taka trochę w stylu starych bab. Niektórzy mają, mając nawet 20 lat, taki vibe, <laughs> więc no bywa różnie. Ale jakoś mnie to nie kupuje. Nie uważam, że ta piosenka jest na tyle wyjątkowa, żeby awansowała do finału. Jest to moim zdaniem dość przeciętny Scandi Pop, ale z drugiej strony słuchałem, oglądałem, widziałem występ na żywo Hery w Amsterdamie. No i to był bardzo fajny występ. Naprawdę zrobiono super oprawę do tego, bardzo niskim kosztem mam wrażenie, bo tam tak naprawdę na ekranach pojawiały się w sumie tylko migające, pulsujące takie świetne kropki, ale to robiło naprawdę fajne wrażenie i dawało no, taki vibe trochę glamu do tego występu. No nie wiem, jakoś tak mi się to pozytywnie kojarzyło. No, ale to jest chyba trochę za mało, żeby awansować do finału i jeżeli w tym mocnym półfinale miałbym obstawiać, kto odpadnie, no to jednak będzie to Islandia. Numer 9 to Słowenia, czyli Raiven i Weronika i moim zdaniem jest to awans do finału. Nie wiem, czy taki pewny, moim zdaniem trochę jest to case Luny, czyli to będzie gdzieś tak między 8 a 10 miejscem. W sumie też obie panie są podobne do siebie, ale pomimo takiego początkowego hype'u na tę piosenkę, wraz z tym, jak wiele innych piosenek się pojawiało w późniejszym czasie, to trochę ta piosenka gdzieś tam spadała w rankingach i mam wrażenie, że ona troszeczkę musi zostać przypomniana. Na scenie musi się naprawdę zadziać coś, co sprawi, że ludzie będą głosować za tą propozycją, no bo to nie jest stricte faworyt, a też z drugiej strony właśnie nie jest to słaby utwór, nie jest to przeciętna piosenka, jest to piosenka o czymś, jest konkretny tekst, konkretne przesłanie, naprawdę teledysk wygląda super pod kątem właśnie realizacyjnym. Jeżeli zostanie to przeniesione na scenę, ale dodany zostanie jakiś taki element nadzwyczajny, oryginalny, nieoczekiwany, to faktycznie ta piosenka może pójść w górę. No a jeżeli ten vibe zostanie zepsuty, no to tutaj może być bardzo różnie. Ale moim zdaniem jest to raczej awans niż nie awans. Numer 10 to Finlandia i Windows 95 Man No Rules. No i powiem Wam tak, to jest case Irlandii, bo jeśli chodzi o samą warstwę muzyczną, absolutnie nie zabrałbym tego do finału. Ale biorąc pod uwagę, jakie wrażenie ma się oglądając występ na żywo i to, jak Oni we dwójkę potrafią po prostu stworzyć show na scenie. Jeszcze, wiecie, po prostu to ściąganie tych gaci, fajerwerki, jakaś tam lina, jajko, to wszystko naprawdę jest takie no spektakularne, jeśli chodzi o Eurowizję. Też trochę Eurowizja od tego odeszła i siłą rzeczy nie chciała się już kojarzyć właśnie z takim trochę kiczem, więc po prostu no, w pewnym czasie ta Eurowizja się mocno sprofesjonalizowała i tego typu występów nie mieliśmy. Teraz znowu jest moda na performerów, więc pojawiają się i tacy performerzy. Czy to jest dobre dla Eurowizji? Moim zdaniem nie, ale z drugiej strony ludzie, którzy nie śledzą Eurowizji na co dzień, którzy mają jakieś tam wyobrażenie o konkursie i włączają go tylko raz do roku, powiedzą sobie: o tak, to jest na maksa eurowizyjne, więc ja to kupuję, kocham to, szukam właśnie czegoś takiego niż po raz, nie wiem, 15 czy po raz 10 jakiejś podróby amerykańskiej piosenki albo, nie wiem, siłowania się na oryginalność. Więc moim zdaniem będzie to awans do finału. Będzie to awans do finału. No i niestety, niestety, ale raczej ku temu zmierzamy, czyli znowu właśnie w kierunku performerów. Zostało już tylko 5 krajów, a mi tylko jedno miejsce premiowane awansem do finału konkursu, ale tak to już jest. Moim zdaniem ta druga część pierwszego półfinału jest po prostu słabsza. No więc sprawdźmy numer 11, to Mołdawia, Natalia Barbu z piosenką In the Middle. No i moim zdaniem nie jest to awans do finału. Jest to kolejna kandydatka do tego, żeby jednak zakończyć swój eurowizyjny udział w tym roku na etapie półfinałów. I to też się śmiesznie składa, bo zarówno Islandka, jak i Mołdawka to są jedyne uczestniczki Eurowizji 2024, które już wcześniej startowały w Eurowizji. Co więcej, obie były w finale Eurowizji, awansowały z tego półfinału. No, a ja obstawiam, że w tym roku im się to nie uda. No jeśli chodzi o Mołdawię, to wydawało się, że to In the Middle jest chyba najlepszą propozycją z preselekcji, taką, która ma największe szanse w ogóle cokolwiek ugrać. No, ale mimo wszystko, jak się po prostu patrzy na całą stawkę tego półfinału, to wydaje mi się, że ta piosenka jest trochę jednak dość monotonna, nieciekawa. Pomysł jest, wykonanie też jest super, no bo jednak Natalia Barbu, no to jest wokal, tak? To jest klasa, to są umiejętności, ale no są osoby, które po prostu przyciągają bardziej uwagę i to chyba w samej takiej piosence i w samej właśnie też charyzmie wokalistki tkwi cały szkopuł. To jest moim zdaniem tutaj clue, że po prostu ta piosenka no, nie jest przyciągająca.
Numer 12, czyli Azerbejdżan, a dla mnie to też jest brak awansu. Z jednej strony szanuję Azerbejdżan, że postawił właśnie na odwołania do własnej kultury, są też odwołania do języka azerbejdżańskiego, ale całość mnie osobiście jakoś nie porusza i dla mnie to absolutnie nie jest faworyt do awansu. To też jest taki jeden z utworów trochę w porównaniu do Mołdawii, że z jednej strony nie jest źle, po prostu jest kilka piosenek lepszych, bardziej przyciągających uwagę. I może gdyby był słabszy półfinał, to by awansowali, a na moje to jest po prostu jeden z kandydatów do odpadnięcia na tym etapie. Numer 13, czyli Australia i Electric Fields. I tutaj również moim zdaniem nie będzie awansu do finału. Jestem zawiedziony tą propozycją. Myślałem, że ona będzie bardziej osadzona jednak w takich aborygeńskich klimatach, tak jak była ta piosenka właśnie z preselekcji, w których startowali. Tutaj ona jest taka bardzo ugrzeczniona, bardzo europejska. Dodatkowo no mnie ona nie pociąga, nie jest zapamiętywalna dla mnie. No i też pamiętajmy jednak, że Australia mierzy się co roku, niezależnie czy to półfinały, czy finały, z tym, że jednak telewidzowie nie głosują na te propozycje z Australii, głosują głównie jurorzy. W półfinale Eurowizji od poprzedniego roku głosują tylko telewidzowie, więc jeżeli nie ma mocnej propozycji albo ta Australia, nie wiem, nie ma ostatniego miejsca startowego, tak jak w tamtym roku, no to trudno tutaj o to, żeby przejść, awansować do finału. Moim zdaniem to właśnie brak jurorów sprawi, że ta piosenka australijska niestety lub stety zostanie w półfinale. I numer 14, czyli Portugalia i Jolanda, i tu również jest dla mnie brak awansu do finału. A to dlatego, że to też jest case Mołdawii, case Azerbejdżanu. Jakościowo naprawdę w porządku, ale nie ma tego wow, nie ma czegoś, co chwyta. Jeżeli to nie zostanie włączone w występ, no to trudno będzie na to zagłosować, a wydaje mi się, że jednak trochę tak będzie, no bo jednak jest to piosenka trochę z pogranicza fado, trochę taka właśnie znowu ballada. Nie wiem, co mam z tym zrobić. Mnie to zupełnie nie zachwyca, nie sprawia, że mam ochotę tego posłuchać, mimo że bardzo lubię tego typu piosenki. Nie wiem, dla mnie jest to jakaś piosenka niekompletna, chociaż szanuję za wokal, szanuję za umiejętności, ale nie widzę po prostu tego w finale. Numer 15 to Luksemburg, Tali i piosenka Fighter i moim zdaniem jest to awans do finału, chociaż trochę niezasłużony i to też znowu jest piosenka, którą ja osobiście nie zabierałbym do finału, ale z uwagi na historię, z uwagi na to, że Luksemburg powraca po ponad 30 latach, no i że jest to piosenka na maksa mainstreamowa i ona ma jakby uderzać właśnie w gust mainstreamowy, jest szansa, że po prostu ktoś na to zagłosuje. Kosztem no, tych propozycji typu Portugalia, Azerbejdżan, Mołdawia, które jakościowo czy pod względem wykonania są na pewno lepsze, stoją na wyższym poziomie, no ale nie są chwytające, nie mają czegoś w sobie takiego, co pozwalałoby się wkręcić w te utwory każdemu. No a to jest utwór trochę dla wszystkich, ten Fighter, więc mam wrażenie, że Luksemburg po prostu tym zyskuje. No ale cóż, no taka jest Eurowizja i zobaczymy, jak to będzie. A zatem oceniłem 15 krajów z pierwszego półfinału, wybrałem 10 uczestników finału, którzy moim zdaniem, bazując nie tylko na moich takich personalnych odczuciach, jaką piosenkę lubię, a jaką nie, a bardziej na różnych przewidywaniach, bookmacherach, no i w ogóle takim doświadczeniu eurowizyjnym, kto moim zdaniem ma szansę awansować do finału. No i wybrałem następujące kraje, które wyczytam w kolejności występowania w półfinale Eurowizji. A są to Cypr, Serbia, Litwa, Irlandia, Ukraina, Polska, Chorwacja, Słowenia, Finlandia i Luksemburg. Dajcie znać, kto z tej waszej dziesiątki waszym zdaniem awansuje do finału, które z tych piosenek, które ja wybrałem, rzeczywiście lubicie, słuchacie, a których na przykład zupełnie nie. Kto waszym zdaniem awansuje do finału mimo moich negatywnych albo po prostu niepozytywnych opinii. Dajcie koniecznie znać raz jeszcze w komentarzu i do zobaczenia w kolejnym odcinku z tej serii, który już niedługo, gdzie ocenię piosenki z drugiego półfinału. Przypominam Wam także o subskrybowaniu mojego kanału na YouTubie oraz profilu na TikToku. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!